Hobby, pasje, zainteresowania, niby można bez tego żyć, ale czy rzeczywiście? Nazywam się Beata Mąkolska, wspieram w rozwoju osobistym i duchowym najczęściej osoby wysoko wrażliwe, empatyczne, introwertyczne. Więcej informacji o mnie, o sesjach, warsztatach czy konsultacjach znajdziesz na mojej stronie beatamakolska.pl. Ja już kiedyś nagrywałam taki filmik na kanał dotyczący ogromnej ilości pasji i zainteresowań, jakie bardzo często przejawiają osoby wysoko wrażliwe. Dziś chciałabym wrócić do tego tematu z prostego powodu, żeby przypomnieć Ci, że te Twoje pasje i zainteresowania są bardzo, bardzo ważne. One są jak kody duszy, więc nie możesz z nich rezygnować, jeżeli <laughs> chcesz dosyć łagodnie przetrwać na tej planecie. Tutaj zachęcam też do obejrzenia filmiku o starych duszach i o wewnętrznej melancholii, które są już na kanale, bo nasze pasje, zainteresowania mają bardzo, bardzo duże znaczenie dla naszego rozwoju, dla kierunku, w jakim zmierzamy. I ja wiem, życie dorosłych ludzi najczęściej kręci się wokół pracy, obowiązków domowych, opieki nad innymi. Ale jeżeli dodasz do każdego dnia choć odrobinę tego, co sprawia, że czujesz, że żyjesz, że chcesz więcej, że wpadasz w jakiegoś rodzaju swoją pasję, łączysz się z pięknymi energiami i nadaje to Twojemu życiu sens, to wtedy rzeczywiście czyni Cię to człowiekiem o dużo wyższych wibracjach i w tych pozostałych obszarach, które wydawałoby się, że są takie zwykłe, codzienne, jak najbardziej mało duchowe, albo mogą być mało duchowe, niemniej jednak stajesz się bogatszą, jeszcze bardziej bogatszą wewnętrznie osobą i zgodną ze sobą. Czyli zahaczamy też tutaj o tą autentyczność, o której często mówię na kanale. Zobacz, wszystko, do czego Cię w jakiś sposób ciągnie, co masz ochotę zgłębiać, realizować, bardzo często później okazuje się, że w jakiś sposób jest Ci to potrzebne do pokierowania swoją ścieżką zawodową, albo poznajesz jakąś osobę, która dużo wnosi do Twojego życia. I niekoniecznie mam na myśli wnosi jakichś takich konkretnych korzyści zawodowych czy finansowych, wręcz przeciwnie, może wnosić do Twojego życia radość, nowe, nowe przyjaźnie czy znajomości.
Wszystko to, do czego Cię ciągnie, zazwyczaj ma znaczenie. I część z tych rzeczy, jasne, że właśnie wykorzystujemy w pracy czy w naszym rozwoju zawodowym, część rzeczy wykorzystujemy w rozwoju osobistym czy duchowym. Jeżeli na przykład odkrywasz w sobie ciągoty do energii rodowych, do poznawania tego, w jaki sposób to płynie, to nawet jeżeli ktoś nie rozumie tego tematu i po co zajmować się babcią, która nie żyje od 20 lat i w ogóle te historie już nie mają znaczenia, dla kogoś mogą nie mieć znaczenia, a ty możesz czuć, że ty tym żyjesz. I możesz dziś jeszcze nie wiedzieć, w jaki sposób to się ma przełożyć na twoją przyszłość, ale wiesz co, z tego co widzę, to totalnie nie ty o tym <laughs> decydujesz. To jest tak jakby nasza dusza nas prowadziła poprzez nasze pasje, zainteresowania, poprzez to, do czego cię ciągnie, co ci przychodzi, w co wpadasz, tak jakby twoja dusza prowadzi cię do rozwoju. I jasne, często są to rzeczy, które nie dają nam bezpośrednio pieniędzy, więc co my robimy? My z nich często rezygnujemy. I jeżeli porezygnujesz ze wszystkiego, co kochasz robić, co lubisz robić, bardzo szybko leci ci zdrowie, samopoczucie. W zasadzie przegrywasz, jeżeli mogę użyć tego brzydkiego słowa, na każdym obszarze życiowym, bo po prostu nie masz energii. A wystarczy, że pozwolisz sobie realizować jakiegoś rodzaju swoją pasję i już zyskujesz energię do działania w obszarach, w których masz działać na przykład z racji pełnionych ról, czy to praca, czy na przykład opieka nad innymi, bo jesteś mamą czy tatą. Zobacz, do czego cię ciągnie i pozwól to sobie robić każdego dnia albo prawie każdego dnia. Czy to jest jakiś rodzaj ekspresji artystycznej? Być może piszesz nawet do szuflady. To co z tego? To ma tobie coś dawać, to ma ciebie wzbogacać. I zdarza się, że słyszę takie opinie, że my teraz mamy takie możliwości, że my się mamy pokazywać. No mamy możliwości, ale to nie oznacza, że ty masz się pokazywać, bo jeżeli rzeczywiście to, co tworzysz w jakiś sposób artystycznie, ma wyjść poza ciebie, czyli to nie ma być tylko i wyłącznie na przykład twoim sposobem na połączenie z innymi energiami, czy sposobem na oczyszczenie emocjonalne, ale ma jeszcze wspierać innych ludzi, to będziesz czuć taki niedosyt, to będziesz czuć wewnątrz, że no dobrze by było gdzieś to pokazać, dobrze by było z tym wyjść. I jednocześnie możesz czuć ogromny lęk i brak odwagi, bo możesz nie wiedzieć, jak to zrobić, nie umieć tego zrobić. Te nasze pasje, zainteresowania zawsze są jakąś informacją, poprzez pryzmat czego nasza dusza się rozwija. Często my Wnosimy tym też wartość w życie innych ludzi. Albo ci inni ludzie poprzez swoje pasje, zainteresowania wnoszą wartość w nasze życie. Jest to rodzaj przepływu energii. I tu bym chciała jeszcze powiedzieć coś takiego, że panuje takie przekonanie, że najlepiej to zarabiać na tej swojej pasji, że czasami ktoś przychodzi i mówi, wiesz Beata, ja się interesuję tym i tym, ale ja nie wiem, jak to spieniężyć czy zmonetyzować. Teraz takie pojęcia panują, że ja nawet nie przytoczę ich wszystkich. Tak, czasami można to zrobić i czasami nie można. I nie o to chodzi, że jest jakiś wzór na to, w jaki sposób to zrobić, bo większość tego typu ograniczeń jest w Twojej głowie. Jeżeli uważasz, że to jest tylko i wyłącznie hobby i nie da się na tym zarobić, to prawdopodobnie Ci to nie wyjdzie. Więc nie próbuj wtedy rzucać tej pracy na etat, dzięki której możesz realizować to hobby, po to, żeby spróbować zmonetyzować czy tam spieniężyć to hobby, bo byłaś na jakimś kursie internetowym, który mówi Ci, jak to zrobić. Zazwyczaj chodzi o nasze wewnętrzne przekonania, a także o środowisko, w jakim jesteśmy. Bardzo niewiele ludzi jest w stanie tak mocno zmienić swoje przekonania, żeby być kompletnie odpornym na środowisko, w jakim się znajduje. Bardzo niewiele. Zazwyczaj środowisko, w jakim przebywamy, ma ogromny wpływ na to, jak my się realizujemy, jak my się pokazujemy. I to środowisko to jest bardzo ogólne pojęcie, bo chodzi mi zarówno o ludzi, którzy w Ciebie wierzą, którzy mówią Ci, pięknie śpiewasz, chodź wystąp publicznie, albo powiedzą Ci, cudownie szyjesz, czy możesz uszyć coś dla mojej koleżanki? Może w ogóle jest to sposób, gdzie mogłabyś tak zarabiać na życie, tworzysz piękne spódnice, na przykład, tak? I czasami mamy koło siebie kogoś takiego, a czasami mamy ludzi, którzy mówią tak, no i co ty wyprawiasz, no i co to za pomysł, weź, trzymaj się tej pracy, masz pracę na etat, masz pewną pracę, po co ci to, po co ci takie ryzyko? A tak wychodzisz o 15 i masz z głowy. <laughs> Tak? Także ludzie są różni i środowisko, w jakim się otaczamy, ma ogromny wpływ na to, czy my rozkwitamy, czy my się rozwijamy, czy nie. I ma także wpływ na to, czy my te nasze hobby, pasje, zainteresowania, czy my umiemy z nimi wyjść bardziej, niejako do świata, można by było powiedzieć, czy one zostają tylko tutaj w tym naszym wąskim okręgu. I dziś nie jest film o tym, więc o tym nie będę mówiła. Natomiast dziś chciałam podkreślić, że Twoje pasje, zainteresowania, to do czego Cię ciągnie, są bardzo ważne dla Twojej duszy.
Więc pozwól sobie to zrobić. Nawet jeżeli na tym nie zarabiasz. Jasne, są sytuacje, gdy ktoś staje się tak mocno zafiksowany na punkcie czegoś, że traci łączność z ludźmi wokół, łączność z pracą, ale nie mówimy o tego typu rzeczach, bo to już wtedy podchodzi pod uzależnienie i na ten temat mam inne filmy na kanale. Także kończąc ten film, jaka jest Twoja pasja i jakie jest Twoje zainteresowanie? Co z tych czynności, które robisz, sprawia, że chce Ci się żyć, że kochasz to robić, że tracisz poczucie czasu, że jesteś w swoistym flow? Napisz w komentarzu, co jest Twoją pasją, Twoim zainteresowaniem. Dziękuję Ci za oglądanie. Do zobaczenia na kanale. Cześć!